Nowenna przed uroczystością Świętej Rodziny. Modlitwa wstępna. Boże nasz Ojcze, który jesteś w niebie, polecamy Ci naszą rodzinę. Przyjmij nas w swoją przemożną opiekę i błogosław nam tak, jak błogosławiłeś Najświętszej Rodzinie w Nazarecie. Jezu, Maryjo, Józefie, złączcie nas więzami nadprzyrodzonej jedności, by panowała wśród nas harmonia myśli, woli i działania. Sprawcie, by życie nasze było zgodne z przykazaniami Bożymi i nauką Kościoła. Pomóżcie nam służyć Bogu z większą gorliwością i miłością i przyczyniać się do szerzenia Królestwa Bożego na ziemi. Amen. Piąty dzień nowenny. Czystość była najbardziej umiłowaną cnotą Jezusa, Maryi i Józefa. W naszych czasach, kiedy zatracono poczucie grzechu, potrzeba wielkiej troski ze strony rodziców i innych ludzi, by zachować w czystości dusze powierzone ich pieczy. Prośmy Najświętszą Rodzinę o wszelkie łaski potrzebne dla zachowania czystości duszy i ciała. Modlitwa końcowa. Panie Jezu, Zbawicielu nasz Najświętszy, który z miłości ku ludziom, stając się człowiekiem, wysłużyłeś nam łaskę zbawienia wiecznego. Uświęcaj naszą rodzinę, błogosław naszemu domowi i wszystkim naszym dziełom. Obdarz nas ufnością w chwilach cierpień i doświadczeń, a całe nasze życie, nasze myśli, słowa i czyny niech będą na chwałę Bożą.
Maryjo, Matko Jezusa i nasza Matko, pomóż nam należycie znosić wszelkie doświadczenia życiowe. Uproś nam łaskę, byśmy mogli upodobnić się do Ciebie. Spraw, byśmy we wszystkim, co czynimy, naśladowali Twoją pokorę, łagodność, ubóstwo i gorliwość o zbawienie dusz. Ucz nas umiłowania modlitwy, ofiary i umartwienia. Daj, byśmy unikali wszelkiego grzechu. Dobry święty Józefie, wzorze wszystkich pracujących, uproś nam łaskę, byśmy wszystko czynili na chwałę Bożą. Obyśmy pracowali z radością i wdzięcznością ku Bogu, uważając sobie za zaszczyt, iż dzięki wykonywanej pracy możemy rozwijać otrzymane od Niego dary i talenty. Jezu, Maryjo, Józefie, Wam oddaję serce i duszę moją. Jezu, Maryjo, Józefie, bądźcie przy mnie w chwili śmierci. Jezu, Maryjo, Józefie, niech w waszej obecności spokojnie oddam ducha mego Bogu.